No, przeciwnik, no można powiedzieć, nas stłamsił dzisiaj i to był najsłabszy mecz w tej rundzie, ale my się nie poddajemy, bo no niestety dzisiaj przeciwnik był no, agresywniejszy od nas. Nie doszukujmy się po pierwszej porażce, że od razu braki kondycyjne i nie idźmy w tą stronę. Myślę, że po prostu Chrobry to pierwsze bramkę ułożył sobie to spotkanie. My nie potrafiliśmy odpowiedzieć na to i tak ten mecz się potoczy po prostu. Tak, przyznaję, no, brak jakby konsekwencji w kryciu, brak pójścia za zawodnikiem. No, dużo można na gorąco o tym mówić, o tych bramkach, ale myślę też, no, zabrakło utrzymania piłki z przodu, zabrakło tego, żeśmy sobie stworzyli jakieś sytuacje, bo od tego musimy też zaczynać. No, można powiedzieć, cały czas nas wybijał z rytmu, cały czas te nasze mocniejsze strony gdzieś neutralizował. No i zagrał bardzo, bardzo dobrze w odbiorze. No to taki był cel Chrobrego, żeby nas zneutralizować i można powiedzieć, wykorzystali swoje sytuacje, które mieli. No, idą święta, my o tych świętach myślimy oczywiście w sensie duchowym, ale sportowo musimy pracować dalej, bo tutaj no, nie ma czasu tak naprawdę na to, żeby myśleć o świętach.